Jak oceniasz działanie biznesu franczyzowego w Drobinie? Czy franczyza AM AM Kebab spełniła Twoje oczekiwania?
Działanie biznesu franczyzowego w Drobinie oceniam na bardzo pozytywne. Znaleźć w tak małej miejscowości dobrą lokalizację i w jakimś stopniu odnieść mały sukces, uważam, że to było to. Śmiało mogę powiedzieć, że franczyza spełnia moje oczekiwania.
Skąd wzięła się inicjatywa zorganizowania turnieju piłkarskiego i jakie cele chciałaś dzięki temu osiągnąć?
Inicjatywa zorganizowania turnieju piłkarskiego, i tu jest mała anegdotka, w trakcie rozmowy z moim opiekunem franczyzowym padło hasło turniej i od razu miałam milion pomysłów w głowie. I w trakcie rozmowy mój opiekun franczyzowy powiedział mi, dam Ci kilka dni i wrócimy do tematu. No i za kilka dni ja już zadzwoniłam do mojego opiekuna franczyzowego już z datą i już z wybranym terminem. Cel jest taki, żeby dzisiejszy turniej wygrała najlepsza drużyna.
Jakie były reakcje mieszkańców Drobina na otwarcie punktu AM AM Kebab? Czy pozytywnie Państwa przyjęli?
Reakcje mieszkańców Drobina na temat otwarcia punktu AM AM Kebab w Drobinie były pozytywne. Mówię tu o takich opiniach, nie usłyszanych na ulicy, tylko ukierunkowanych tak naprawdę tylko do mojej osoby. Bardzo dużo pozytywnych opinii. Mamy stałą bazę klientów, takich, którzy nas nie opuszczają. I tu też jest mała anegdotka. Razem z pracownikami już nie mówimy do siebie, o idzie pan Kowalski, tylko idzie fryto kebab. Zaraz mówimy, idą frytki mini. Muszę powiedzieć, że franczyzodawca zaskakuje mnie swoimi przyszłościowymi pomysłami. Dzięki temu ja będę mogła zaskoczyć swoich klientów i samą siebie. Pozwala mi realizować moje pomysły. Razem realizujemy różne pomysły.
Ewelino, bardzo dziękujemy za szczerą rozmowę. Życzymy powodzenia i mamy nadzieję, że do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.